Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, witamy z Brukseli ponownie. Dzień dobry, panie komisarzu.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy... Po...
O, widzę Radio Gdańsk w Brukseli.
<laughs> Dzień dobry. Nie wiem, czy powinniśmy państwa denerwować, bo tutaj nie ma żadnego śniegu i jest tak, jak było wczoraj, czyli około ośmiu stopni i e, ciepło i nie pada, bo panie komisarzu, w Gdańsku na Pomorzu śnieg.
To jest normalne w okolicach końca roku, natomiast normą w Brukseli jest deszcz, którego właśnie nie ma.
Tak, i to jest cudowna pogoda. To porozmawiajmy w takim razie nie o pogodzie, bo o tym to wszyscy rozmawiają. Porozmawiajmy trochę o pieniądzach. Profesor Leszek Balcerowicz mówi tak: unijne pieniądze nie uratują gospodarki, polskiej gospodarki, bo Grecy też dostawali dużo środków z Unii Europejskiej. Jak pan słyszy taki komentarz, to się pan trochę denerwuje?
No na pewno nie przekona ani włodarzy Gdańska, ani Kartuz, ani Kościerzyny, czy innych miejscowości, czy, czy polskich uczelni, na przykład uniwersytetu też nie przekona, czy szpitali w Trójmieście, bo oni wiedzą, jak brakuje pieniądza inwestycyjnego. Na tym polega różnica pomiędzy tym zasileniem budżetowym, które w każdym kraju jest, a tym pieniądzem europejskim, że on ma charakter inwestycyjny, a to jest taki pieniądz, który jest najbardziej redukowany w chwilach kryzysu. Tego najbardziej brakuje właśnie w tej chwili w Europie. I to nie tylko w Polsce, brakuje w Portugalii, brakuje właśnie w Grecji. I oni wcale nie chcą budować już nowych autostrad, bo mają, tylko chcą, żeby ten pieniądz na przykład wspomagał banki w finansowaniu małych, średnich przedsiębiorstw. Oczywiście, że to nie jest, to jest dodatek do polskiej pracy, to jest dodatek do polskiego wysiłku, tylko no, skoro plan Marshalla wielokrotnie mniejszy, bardzo pomógł Europie powojennej odbudować się, no to właśnie po to są te fundusze solidarności, żeby kraje, które są w pościgu, które kneblowano ich potencjał rozwojowy przez wiele lat, przez system zwany komunizmem, żeby nadrabiały zaległości.
No właśnie, bo Polska otrzyma jakby największą pulę pieniędzy, ale w gruncie rzeczy to my powierzchniowo jesteśmy największym, yy, największym obszarem biedy w yy, Unii Europejskiej.
No, byliśmy taką czerwoną latarnią kilka polskich województw. W tej chwili w tej, w tej statystyce wyraźnie górują niektóre regiony Bułgarii i Rumunii. Natomiast oczywiście czy, czy okolice Kielc, czy okolice mojego rodzinnego Lublina, Podlasie, Podkarpacie, to są nadal w tej pierwszej dziesiątce uboższych regionów. Wiele do zrobienia oczywiście.
Te nowe pieniądze, one mają szansę dać jaki skok? Bo często mówi się o skoku cywilizacyjnym, tak? Że za sześć lat to Polska będzie jaka?
No, Polska już jest inna. Przecież to wyraz, wystarczy spojrzeć na Trójmiasto, wystarczy spojrzeć na polskie drogi, które były rzeczywiście synonimem takiej nędzy transportowej. Tak jak kiedyś Polnische Wirtschaft Polska. To się wszystko naprawdę <laughs> bardzo zmienia w ciągu tego um, ciekawego dwudziestolecia, bo Pol- Polska kojarzona była z Polnische Wirtschaft, to znaczy wbrew pozorom to niemieckie pogardliwe określenie polskiej niegospodarności. Polska w tej chwili uważana jest za najbardziej gospodarny kraj w tej całej części świata. Polskie drogi to było nieszczęście. Ja pamiętam wspomnienia mojego kolegi z Estonii, który musiał przejechać przez Polskę, komisarz Kallas, żeby dostać się do centrum Europy, do Berlina, i wspomina te, te augustowskie noce i, i rejony jako, jako rodzaj takiego koszmaru. To się oczywiście tam jeszcze za bardzo się nie poprawiło. Natomiast oczywiście jak się jedzie z Warszawy do Gdańska, to widać, że to już synonim pewnej jakości takich ekspresówek, takich autostrad. To niewiele jest w Europie. My już jesteśmy na poziomie Wielkiej Brytanii, jeśli chodzi o długość tych porządnych tras, w których mm, po prostu mniej ginie ludzi.
A na co te pieniądze teraz w tej perspektywie finansowej powinny być głównie wydane? To znaczy, jakby pan to widział, to niekoniecznie potem ci, którzy będą wydawać, pewnie widzą to tak samo.
Ja protestuję przeciw słowom wydawanie. To jest naprawdę inwestowanie. To jest ta, nie, w tej takiej szansy nie będzie. Ja w tej chwili mogę oświadczyć. Mamy na siedem lat e, na pewno możliwość inwestowania w Polskę. To jest dobra wiadomość w Europie, która jest bardzo kryzysowa, bardzo smętna. Dlatego tak potrzeba.
A potem już będzie nic?
Nie, a potem zobaczymy. A potem jest niewiadoma. Skoro jest niewiadoma, skoro być może się urodzi jakiś budżet tylko dla strefy euro, no to oczywiście trzeba te, te siedem lat potraktować jako niebywałą szansę. I już nie dzielić pieniędzy tylko na, na transport, na infrastrukturę, bo tym się nasycimy. W ciągu paru lat będziemy na sta- to rzeczywiście ten standard będzie już europejski. W kolejnictwie dużo do zrobienia. W drogach jesteśmy już na pograniczu tego, co trzeba, jeśli chodzi o ten standard ekspresówek i autostrad. One na pewno będą zrobione. No i zaczyna się wielka zagadka, jak Polskę przerobić z naśladowczej gospodarki, żyjącej z przewagi kosztów, taniości, dobrej wydajności, ale również taniości pracy, na gospodarkę, która zacznie sprzedawać patenty Niemcom.
No tak, to byłby na pewno dobry kierunek, ale dużo się w ogóle mówi przy tych pieniądzach unijnych no, o właśnie takiej innowacyjności w różnych miejscach. Ja czasem słyszę takie opinie, że Polska powiatowa, że Polski powiatowej jeszcze na innowacyjność nie stać, że to wciąż jeszcze są dziurawe drogi.
Tak, dlatego jedno i drugie jest potrzebne. My ciągle mamy, myśmy mieli tak gigantyczną lukę w zakresie tego, co się nazywa infrastrukturą, drogi, ale przede wszystkim kolejnictwo, bo przez polskie kolejnictwo dopiero zaczyna się ruszać. To jest jakiś też cud.
Bo ja tu byłem głębokim pesymistą, jak widziałem te lata do jeszcze do roku dwa tysiące dwunastego. W roku dwa tysiące trzynastym mogę powiedzieć, tak, kolejnictwo zaczyna wykorzystywać szansę modernizacji przez, przez fundusze europejskie. Tu jest olbrzymie pole zaniechań i olbrzymi obszar poprawy. Tylko że w międzyczasie trzeba zacząć inwestować w innowacyjność firm. Ja nie lubię tego hasła, bo to zaczyna być słowo, które wyręcza rzeczywistość, innowacyjna gospodarka. Bardzo trudna sztuka, żeby przy pomocy pieniądza publicznego pobudzać przedsiębiorczość, która nie jest naśladowcza na poziomie małej firmy, na poziomie wielkich koncernów, tylko zaczyna wytwarzać własne, własne produkty technologiczne, które chcą naśladować inni.
No u nas na poziomie małych firm to nawet jeszcze wychodzi, ale już co do większych mniej.
No, Polska, Polska mała, średnia jest niezwykle zaradna. Nie ma drugiego takiego kraju, który byłby równie zaradny przy równie słabym finansowaniu zewnętrznym, bo polska przedsiębiorczość dźwigała się od początku lat dziewięćdziesiątych mocą swojej zaradności, czego nie było, jeżeli się widziało polskie drogi ubogie wtedy i, i, i bardzo nędzne. Na początku lat dziewięćdziesiątych to przy, wszędzie stały te budki, sprzedawano e, jakieś tam produkty spożywcze, czy można się było odżywić w jakiejś tam małej budzie, która wyrastała w ładny hotel. Tego nie było przy drogach czeskich czy, czy węgierskich. To była zaradność, w tej, ale naśladowcza. W tej chwili problemem do przeskoczenia są ciągle finanse, bo to było samofinansowanie się tego rozwoju z własnych środków, ale jak przejść od, samofina- od finansowania lepszego w stronę produktu technologicznego, którego nam będą zazdrościli za granicą, to ja takiego, takiej mądrości nie posiadam.
No dobrze, ale powiedział pan, bo pójdźmy trochę dalej, że kolejny budżet, czyli ten po roku dwa tysiące dwudziestym, to już nie wiadomo jaki będzie, może tylko dotyczyć krajów euro, to znaczy, że my nie będziemy w strefie euro?
Ja przypuszczam, że będzie budżet, tylko on będzie konkurował już nie tylko z pakietami ratunkowymi. To była moja zmora. Moja, moja udręka polegała na tym, że w Europie, w której myśmy położyli na stole projekt na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty, równocześnie takie kraje jak Grecja, Irlandia, Portugalia, Hiszpania, Cypr i inne wymagały pomocy, żeby nie zbankrutować. I to była konkurencja między budżetem europejskim a akcjami ratunkowymi, bo sobie ci podatnicy z zachodu odliczali. Jeżeli trzeba uratować Greków, no to nie będziemy ryzykowali wkładu do budżetu europejskiego. W tej chwili pojawia się trzeci konkurent, bo akcje ratunkowe nadal są potrzebne. Tym trzecim konkurentem jest to, co się nazywa instrumentem finansowym strefy euro. Zobaczymy, czy wzrośnie w międzyczasie. Jeżeli tak, to w roku dwa tysiące dwudziestym będziemy mieli no, prawdopodobnie dużo mniejszy budżet wspólnotowy.
No dobrze, a co z naszym wejściem do strefy euro? Polskim wejściem?
Rzecz jest w konstytucji, a skoro w konstytucji, w polityce. I to już wszyscy wiedzą, tu gdzie rozmawiamy w Brukseli, wszyscy wiedzą, że Polska ma problem konstytucyjny, a żeby mieć poprawkę konstytucyjną, trzeba przekonać Polaków. Polaków w tej chwili się nie przekona, bo zaufanie do Europy jest, natomiast zaufanie do euro jest na, na poziomie bardzo najniższym w historii.
Ale, ale to znaczy, że pan jest pesymistą, bo myśli, że przez kolejne siedem lat to się nie zmieni?
Mi się wydaje, że się zmieni, dlatego że to trzeba przetłumaczyć przez budżet rodzinny, przez ryzyko przedsiębiorcy z jego kursami walutowymi. Jeżeli się tego nie przetłumaczy przez takie myślenie <clears throat> ludzkie na poziomie rodziny, co nam się bardziej kalkuluje, to, ta, to to euro będzie bardzo daleką perspektywą.
Ale pan, pan na dzisiaj jest zwolennikiem naszego wejścia?
Nie ma takiej możliwości. Nie wystarczy spełnić kryteriów, trzeba zmienić konstytucję. Żeby zmienić konstytucję, trzeba mieć większość, która się nie rysuje.
Ale gdyby tak było, to kiedy jest ten czas dobry?
To już niedługo będzie ten dobry czas, bo niedługo Polska zobaczy, że jest trudno współdecydować o losach Europy, będąc poza. Byłoby strasznym nieszczęściem polskim, gdyby być poza Unią Europejską, tak jak Mołdowa czy, czy Ukraina, czyli pomiędzy tym jednym imperium, które się na nowo odbudowuje, Rosja, a z drugiej strony Unia Europejska. To by było straszne nieszczęście. Przypomnę, że z wielu rozgłośni, z wielu partii takie nawoływania do Polaków szły. To było, to było całkowicie sprzeczne z polską racją stanu. Ale równie ciężko będzie za parę lat współdecydować o losach Europy. A nas zawsze pytają w tej chwili o, o te strategiczne decyzje. Warszawa jest naprawdę konsultowana we wszystkich strategicznych sprawach. Berlin, Paryż pytają Warszawę. Kiedyś pytały przede wszystkim Londyn, w tej chwili pytają e, przede wszystkim Warszawę w tych kwestiach strategicznych. Ciężko będzie współdecydować, będąc poza strefą euro, bo ona się zmieni. Będą trwałe mechanizmy.
Panie komisarzu, nie chciał pan zostać polskim ministrem finansów, bo nie chciał pan wchodzić na taki trudny odcinek?
No ja nie uważam, żeby sprawy budżetowe, które porównywałem do sportów ekstremalnych w takiej Europie, jaką mieliśmy przez ostatnie lata, żeby to było, żeby to był łatwy chleb. To jest, to było też trudne przedsięwzięcie, żeby poukładać te budżety również roczne. To była wręcz udręka w klimacie egoizmu.
No ale sprawa jest prawie właściwie zamknięta.
W tej chwili ostatni tydzień to było taka, taka Formuła jeden w tym wszystkim. Wszystkie potrzebne głosowania się odbyły. Ja nie byłem na wprost pytany o funkcje rządowe, ponieważ moi koledzy znają mnie aż za dobrze, wiedzą, że ja trochę wypróbowałem swojego ministrowania na początku lat dziewięćdziesiątych, wyszedłem z tego poobijany.
Bo byłem nieco osamotniony w, w dziewięćdziesiątym trzecim roku szczególnie.
Był pan, przypomnijmy, ministrem przekształceń własnościowych.
Tak, to była taka saperska funkcja. I wydaje mi się, że w tej chwili, jeżeli jest hasło odmłodzenie, odświeżenie, no to, to ja tak nie bardzo się obsadzam w tej roli. Odmłodzenie, odświeżenie to jest minister Szczurek.
A będzie pan startował w wyborach do Parlamentu Europejskiego za kilka miesięcy?
Pewnie tak, pewnie tak. Jeżeli nie rozstrzygną się różne funkcje europejskie wcześniej, to pewnie tak.
I to będzie Pomorze?
No pewnie tak.
Hmm, pewnie tak. To w takim razie bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.